Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Przy każdej wymianie oleju należy ocenić stan węży chłodnicy. Jak wykryć usterki i problemy. Aktualizacja 04 jul 2024, 9:16 Amet opublikowano 20 mar 2023, 10:50 Amet. Chłodnica samochodowa pełni bardzo ważną funkcję dla dobrego stanu pojazdu. Zasadniczo jest ona odpowiedzialna za utrzymywanie silnika w odpowiedniej temperaturze i zapobieganie jego przegrzaniu. Jeśli jednak niektóre z jej elementów są uszkodzone lub działają nieprawidłowo, samochód może mieć poważne problemy. Jednym z takich problemów jest pęknięcie gorącego węża chłodnicy. Węże chłodnicy pomagają transportować płyn chłodzący do i z chłodnicy. Górny wąż transportuje gorący płyn chłodzący z silnika, podczas gdy dolny wąż transportuje schłodzony płyn z powrotem do pompy wodnej, a następnie z powrotem do silnika. Trzy powody, dla których wąż chłodnicy może pęknąć. Co to jest załamany wąż chłodnicy? 1. Zawór nie działa. 2. Zablokowany wąż. 3. Przegrzanie silnika. Węże chłodnicy są specjalnie produkowane tak, aby były elastyczne i wytrzymywały temperatury od około 30 stopni do 250 stopni F. Mogą się one jednak załamywać, a pozostawione bez kontroli mogą spowodować poważne uszkodzenie silnika. Pęknięty lub przebity wąż wygląda jak przebita opona. Jeden lub oba węże mogą się opróżnić, jeśli w układzie chłodzenia wystąpi miejscowa lub całkowita próżnia, podciśnienie. Istnieją trzy możliwe przyczyny zapadnięcia się przewodu. 1. Zawór nie działa. Najczęstszą przyczyną załamania przewodu jest niedziałający zawór jednokierunkowy w korku chłodnicy. Może to być spowodowane wiekiem lub zanieczyszczeniem korka osadami. 2. Zablokowany wąż. Zablokowany wąż odpowietrzający jest stosunkowo rzadkim przypadkiem, ale jeśli wystąpi, może uniemożliwić powrót powietrza do zbiornika wyrównawczego podczas chłodzenia silnika. Będzie to naśladować problem występujący w przypadku zacinającego się korka. 3. Przegrzanie silnika. Ograniczony przepływ może spowodować zapadnięcie się dolnego węża. Stan ten będzie zauważalny podczas jazdy. Pierwszym ostrzeżeniem będzie wzrost temperatury na wskaźniku temperatury silnika. Alternatywnie może zapalić się lampka ostrzegawcza sygnalizująca przegrzanie. Możesz być zainteresowany, jak dobrze jest używać wody destylowanej w chłodnicy samochodu. Oznaki zatkanej chłodnicy samochodowej. Jak sprawdzić, czy termostat w samochodzie działa prawidłowo i jak go naprawić. 3 najlepsze powłoki ceramiczne do samochodu dostępne obecnie na rynku.